W czterdziestym roku przed Chrystusem Herod musiał uciekać z Jerozolimy, by ratować swoje życie ze szponów władcy hasmodejskiego Matatiasza Antygona. Po zawarciu traktatu z Patrami Antygon ścigał Heroda i jego świtę, doganiając ich na południowy wschód od Betlejem. Herod ledwie przeżył desperacką bitwę, a wydarzenia tego niezapomnianego dnia skłoniły go do budowy tej właśnie twierdzy. W trzeciej dekadzie przed Chrystusem Herod rozpoczął budowę Herodionu jako ośrodka rządowego i administracyjnego Judei, pozostawiając Jerozolimę głównie jako ośrodek religijny. Nazwał swój śmiały projekt swoim imieniem. Chociaż Herodion znajdował się na skraju pustyni, miał obfite zasoby wody sprowadzanej z daleka, kwitnące ogrody, łaźnie. Herod zaplanował to miejsce jako ogromny kompleks pałaców, największy w ówczesnym świecie rzymskim, składający się z trzech części. Pałacu Twierdzy Górnej, unikalnego połączenia pałacu-twierdzy i wyjątkowego punktu orientacyjnego, Dolnego Herodionu, zawierającego ekstrawagancki obszar rozrywkowy i centrum administracyjne oraz zbocza góry, na której północnej części obok schodów ceremonialnych Herod zbudował swój grobowiec i teatr królewski. Na krótko przed swoją śmiercią Herod zadbał o to, aby nigdy nie został zapomniany, budując sztuczną górę, którą można było zobaczyć z odległości wielu kilometrów. Ogromny, skrupulatnie zaplanowany kompleks, który obejmował dwadzieścia pięć hektarów, powstawał etapami. Wszystkie te czynniki sprawiły, że Herodion stał się jedną z najważniejszych budowli w starożytnym świecie. Po śmierci Heroda w czwartym wieku przed Chrystusem Herodion stał się częścią królestwa jego syna Archelaosa, który rządził przez około dekadę. Następnie znajdował się pod władzą rzymskich namiestników, aż do wybuchu Wielkiego Powstania Żydowskiego przeciw Rzymianom w sześćdziesiątym szóstym roku, kiedy to żydowscy rebelianci okopali się tam. Zostali pokonani około siedemdziesiątego pierwszego roku po tym, jak Rzymianie zdobyli Jerozolimę i zniszczyli świątynię.
Podczas powstania Bar Kochby, pierwsza połowa drugiego wieku, górny pałac twierdza był kluczowym ośrodkiem żydowskich rebeliantów. Dowody działalności Bar Kochby i jego ludzi znaleziono w wykopaliskach zarówno w Herodionie, jak i w dokumentach odkopanych w jaskiniach Wadi Murabat na pustyni Judei. W okresie bizantyjskim od czwartego do siódmego wieku w Dolnym Herodionie zbudowano dużą wioskę z trzema kościołami na pozostałościach budynków z czasów Heroda. W górnym pałacu twierdzy zbudowano również klasztor i małą kaplicę. Osadnictwo w Dolnym Herodionie trwało najwyraźniej do dziewiątego wieku, po czym miejsce to zostało opuszczone aż do pierwszych wykopalisk archeologicznych. Pałac Heroda był podzielony na kilka skrzydeł. We wschodniej połowie znajdował się duży dziedziniec kolumnadowy, wykorzystywany jako ogród ozdobny. Zachodnia połowa zawierała łaźnię, mieszkania, dziedziniec w kształcie krzyża i wystawną salę recepcyjną. Wejście do pałacu znajdowało się na północno-wschodnim krańcu kompleksu. Wszystkie ściany pałacu były otynkowane i ozdobione freskami i sztukaterią o różnych wzorach. Kapitele i podstawy kolumn były rzeźbione. Różnorodne elementy architektoniczne znalezione w całym pałacu również świadczą o jego wielkości. Duża wieża na wschodzie wznosiła się na około czterdzieści metrów. Królewskie apartamenty na szczycie wieży cieszyły się rozległym widokiem i bryzą w upalne dni. Mauzoleum Heroda, które za chwilę zobaczymy, odkryte na północno-wschodnim zboczu góry zwróconej w stronę Jerozolimy, zostało zbudowane na kwadratowym fundamencie dziesięć na dziesięć metrów i wznosiło się na wysokość około dwudziestu pięciu metrów. Miało trzy piętra pomieszczeń i stożkowy dach. Pierwsze piętro było kwadratowe, a drugie okrągłe i otoczone osiemnastoma kolumnami. Mauzoleum zbudowano z twardego wapienia z licznymi wspaniałymi dekoracjami.
W pobliżu mauzoleum znaleziono pozostałości trzech sarkofagów. Czerwona trumna ozdobiona rozetami była sarkofagiem Heroda, pozostałe dwie białe trumnami członków jego rodziny. Rebelianci zrównali mauzoleum z ziemią podczas powstania żydowskiego. Sarkofag przypisany Herodowi został znaleziony rozbity na kawałki, a pozostałe dwie trumny zostały wyrzucone z mauzoleum i znaleziono je rozbite u jego stóp. Niewielki teatr o średnicy około trzydziestu dwóch metrów i z miejscami siedzącymi dla około czterystu osób został znaleziony na zachód od mauzoleum. Na szczycie z widokiem na Jerozolimę znajdowała się prywatna komnata dla króla i jego gości, pięknie udekorowana przez artystów sprowadzonych z zagranicy. Niektóre dekoracje zostały prawdopodobnie dodane, aby uczcić wizytę w Herodionie Marka Agrypy, wicecesarza rzymskiego, która miała miejsce w piętnastym roku przed Chrystusem. Na filmie widzimy pozostałości tuneli z czasów Wielkiego Powstania Żydowskiego oraz z czasów Bar Kochby. Te rozgałęzione tunele łączące starożytne przestrzenie wychodziły z twierdzy i prowadziły do ukrytych wyjść, przez które rebelianci mogli wyjść i zaskoczyć rzymskie siły, jeśli te ostatnie dotarły na szczyt góry. W przeciwieństwie do wąskich, niskich kryjówek na nizinach Judei, sklepienia tych tuneli są wysokie, co umożliwia szybkie przejście uzbrojonym wojownikom. Kopacze wysypali usuniętą ziemię do cystern.
Herodion jest nazywany często Małą Masadą. Znajduje się w niedalekiej odległości od Betlejem i nawiedza go stosunkowo niewiele grup turystycznych czy pielgrzymkowych. A myślę, że warto odwiedzić to miejsce, aby podziwiać nie tylko piękne widoki, ale także wizje architektoniczne Heroda, który z całą pewnością zasłużył sobie na przydomek Wielki. Dziękuję za oglądnięcie mojego filmu. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTubie, do pozostawienia komentarzy i lajków. A jeżeli uważasz, że moja praca na to zasługuje, to możesz postawić mi wirtualną kawę. Link na dole w opisie filmu.